Cześć! Dzisiaj rozpakujemy sobie tą wielką paczkę niespodziankę od Insektarium GAROD. Zapraszam! Od Krystiana z Insektarium GAROD otrzymaliśmy taką oto wielką paczkę, która nie mieści nam się nawet w kadrze, co pokazuje, jaka ona jest wielka. I nie wiemy na sto procent, co tutaj się do końca znajduje. No ale właśnie w Insektarium GAROD możecie się zaopatrzyć na przykład w modliszki, motyle, chrząszcze i inne takie ciekawe owady. Więc no podejrzewamy, że będzie właśnie to coś w tym stylu. I być może kojarzycie to zdjęcie z naszego Instagrama. I to jest właśnie ćma, którą wyhodowaliśmy z jajeczek, które też dostaliśmy od Insektarium GAROD. Więc jeśli lubicie takie rzeczy, to koniecznie też zapoznajcie się z jego ofertą. Dobra, przechodzimy do rozpakowywania tej wielkiej paczki. I powiem wam y, też, że ona jest naprawdę bardzo ciężka. Okej, zabieram się do rozpakowywania. Tutaj wszędzie mamy strzałeczki, które pokazują, gdzie jest góra. Mam nadzieję, że kurier też przejmował się tymi strzałeczkami. Jakby tutaj to rozpakować? O, może tak. No i okej, udało się otworzyć. Mamy tutaj dużo styropianu, dużo folii bąbelkowej, jakiś list. Zaraz go sobie przeczytamy, bo nie chcemy sobie zepsuć niespodzianki, więc zobaczmy, co tutaj jest. No i okej, ja tak myślałam właśnie, że znajdzie się tutaj coś takiego. O, tak właśnie patrzyłam, co teraz tam Insektarium GAROD ma w swojej ofercie. Oj, ciężko wyjąć. No i właśnie, mamy tu taki wielki słój, zobaczcie. Och, jest ciężki naprawdę. Yy, I ja widzę, że tutaj jeszcze coś jest w środku, więc zaraz sobie do tej paczki wrócę, ale najpierw się przyjrzyjmy temu, bo mnie to bardzo ciekawi. No i zobaczcie, jest to taki wielki słój. Yy, I z tego, co tutaj widzę, to jest on przystosowany, żeby coś w nim zamieszkało. Nie będzie to taki y, słój zamknięty, tylko właśnie ma tutaj siateczkę wentylacyjną. Y, dostałam ulubione moje gumy Mamba, <laughs> dziękuję bardzo. Y, one chyba nie są częścią y, zestawu. Wątpię, żeby to, co tutaj miało mieszkać, by je, by je jadło. No i właśnie, tutaj w środku mamy różne elementy, takie jak podłoże, jakiś wystrój i tak dalej. I będziemy mogli sobie sami ten słoik urządzić i zaraz to na pewno zrobimy. Tylko muszę tutaj powyjmować to wszystko. Nie chcę wyjść. O i to tutaj było takie ciężkie, bo jest to y, mokre podłoże. U, Patrzcie, ile tego jest. No i tutaj mamy jeszcze jakieś tam elementy wystroju, drewienka i tak dalej. No i mamy oczywiście słoik z pokrywką. No i podejrzewam, że w tym wielkim pudle zostali jeszcze lokatorzy, którzy będą tutaj mieszkać. No i po przeszukaniu paczki znalazłam jeszcze taki pakuneczek. Tutaj pewnie są ci lokatorzy. No i był jeszcze hitpack. No to otwieramy pakuneczek, bo to, co tutaj się znajduje, mnie najbardziej interesuje. No i zobaczcie, mamy takie pudełeczko i ja już wiem, co tutaj się znajduje. I są to chrząszcze. I nie mieliśmy nigdy chrząszczy, nie wiemy o nich praktycznie nic. Ale zaraz się wszystkiego dowiemy, bo w paczce była też instrukcja obsługi. Właśnie ten liścik to jest instrukcja obsługi, jak się dokładnie zajmować tymi chrząszczami i jak urządzić ten słoik, więc zaraz sobie do wszystkiego dojdziemy. Ale najpierw zobaczmy sobie te chrząszcze, bo są chyba one wyjątkowo piękne. Zaraz też przeczytam Wam, jaki to dokładnie gatunek chrząszczy. Jeden tutaj siedzi na zewnątrz. Pewnie już go widzicie. Ja, zobaczcie, jaki piękny. Zobaczcie, jak się mieni na fioletowo i niebiesko. Wow, no naprawdę się nie spodziewałam, że można hodować aż tak piękne chrząszcze. Kiedyś nawet z ciekawości oglądałam jakieś takie chrząszcze dla początkujących, ale nie były one aż tak piękne. Znalazłam jakieś takie żółto-zielone, które mnie nie do końca zainteresowały. No i słuchajcie, super się składa. Na razie one na pewno pomieszkają w tym słoiku, ale szukamy różnych żyjątek, które mogłyby zamieszkać w paludarium, które będziemy niedługo urządzać. No i myślę, że właśnie takie chrząszcze mogą być świetnymi lokatorami w tym paludarium. Dobra, wiecie co? Przejdziemy sobie teraz do przeczytania liściku, bo ja podejrzewam, że tutaj jest więcej tych chrząszczy, a nie tylko jeden, tylko pewnie reszta jest tutaj gdzieś zakopana. Więc ja sobie go na razie zamknę. Musi chwilę poczekać. I przeczytamy sobie ten liścik. No i w paczce znalazł się liścik z instrukcją obsługi i znalazła się też ulotka specjalnie do tych chrząszczy. I pokażę Wam najpierw tą ulotkę, bo bardzo mi się to spodobało. Mamy właśnie taką profesjonalnie zrobioną ulotkę, gdzie mamy opisane no, takie informacje ogólne o tych chrząszczach, jak je żywić, jakie są warunki ich hodowli i długość życia. No i tutaj możemy przeczytać tak. Są to chrząszcze, będę pierwszy raz czytać tą nazwę, więc pewnie się albo pomylę, albo zatnę. Chlorocala africana oertzeni.
Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam, a jeśli nie, to teraz możecie zobaczyć, jak te chrząszcze się dokładnie nazywają. No i tutaj właśnie możemy znaleźć informację, że są to małe fioletowe chrząszcze, które pochodzą z Tanzanii i osiągają do dwóch i pół centymetrów długości. A jeśli chodzi o żywienie tych chrząszczy, to larwy żywią się substratem, próchnem i liśćmi, a imago żywią się owocami, na przykład bananami, jabłkami, gruszkami i mango. Jeśli chodzi o warunki hodowli, to od dwudziestu jeden do dwudziestu dziewięciu stopni to optymalna temperatura, wilgotność pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent i potrzebują one właśnie do życia wilgotnego substratu około dziesięć centymetrów. A jeśli chodzi o ich długość życia, to, to żeby osiągnąć stadium imago potrzebują około sześciu miesięcy, a potem jako imago też żyją około sześciu miesięcy, czyli możemy przyjąć, że od jajeczka do śmierci taki chrząszcz żyje około roku. No i tutaj mamy taki bardzo miły liścik, który ja już sobie przeczytałam, ale pokażę Wam go też tutaj. Możecie sobie teraz zobaczyć go w całości. Jeśli chcecie przeczytać cały, to możecie sobie zapauzować film. A ja streszczę Wam tylko takie najważniejsze informacje z tego liściku. No i słuchajcie, tutaj mamy informację o tym, że w Insektarium GAROD będzie można nabyć właśnie taki słoik. Będzie to stały produkt w ich ofercie. Więc jeśli chcecie zamówić taki słoik właśnie z chrząszczami, to wiecie, do kogo się odezwać. No i mamy też tutaj informację o tym, że my właśnie jako pierwsi dostaliśmy taki słoik, no więc jesteśmy naprawdę zaszczyceni, że trafił on właśnie do nas. Mamy tutaj też informację o tym, co się znajduje w zestawie, no ale to już chyba widzieliście, zaraz też go sobie będziemy urządzać, więc lepiej to jeszcze zobaczycie. No tutaj też oczywiście jest informacja o tym, jak urządzić ten słoik, no ale to będziemy sobie czytać w momencie, kiedy będziemy go właśnie zaraz urządzać. Mamy tutaj też informację o tym, że najlepiej w tym momencie zrobić zdjęcia tym chrząszczom, bo e, kiedy już przełożymy do słoika, to pewnie się tam zakopią, więc zaraz na pewno zrobimy im jakąś małą sesję zdjęciową. E, no i tutaj na samym końcu jest zdecydowanie najważniejsza informacja. Uwaga, mogą latać. <laughs> Więc no, trzeba uważać, e, kiedyś, kiedy chrząszcz jest na zewnątrz. No i dziękujemy też bardzo za życzenia w dobiciu pięciu tysięcy subów na YouTubie. No i Wam też przypominam, że na te pięć tysięcy subów robimy konkurs, więc no więc wbijajcie te subskrypcje, bo wtedy wcześniej doczekacie się tego konkursu. No i tutaj przy okazji Wam też pokażę, na ulotce też macie informacje o tym, gdzie w różnych mediach społecznościowych znajdziecie Insektarium GAROD. Linki też znajdziecie na pewno w opisie tego filmu. Na Facebooku, na Instagramie i na YouTubie znajdziecie ich właśnie pod nazwą Insektarium GAROD. No i właśnie tutaj jeszcze raz wspomnę, że znajdziecie ich również na YouTubie i I znajdziecie tam filmiki na przykład o motylach, o modliszkach i właśnie z tego co widziałam, to też pojawiło się już coś o chrząszczach. Więc jeśli interesujecie się takimi różnymi owadami, no to koniecznie też sprawdźcie YouTube Insektarium GAROD. No dobra, to przejdziemy sobie teraz właśnie do urządzenia tego słoika. Tutaj jeszcze sobie zostawię tą ulotkę, chociaż z tego co widzę, to urządzenie słoika będzie bardzo proste. No bo tak naprawdę wystarczy wsypać ten substrat. Nie wiem, czy trzeba wsypać cały. Nie, mamy wsypać około dziesięć centymetrów i lekko go ugnieść. Mam nadzieję, że tutaj nie rozrzucę go za bardzo po stole. Właśnie musi być go dość sporo, właśnie przez to, że chrząszcze y, lubią w nim przebywać. No a dla larw jest on właśnie całkowicie niezbędny. No dobra, i mamy tutaj już około tych dziesięciu centymetrów. Ja sobie jeszcze tutaj tak to trochę uformuję pod kątem. No i właśnie możecie sobie zobaczyć teraz, jak to mniej więcej wygląda. Właśnie musi tak być dość sporo tego substratu. No i ja właśnie go sobie trochę uformowałam pod kątem i wtedy słoik sobie postawię tak w taki sposób. No i wtedy to tak według mnie trochę ciekawiej wygląda, niż jak mamy taki zupełnie płaski teren. No dobra, i teraz możemy już sobie przejść do dekorowania słoika. Mamy tutaj takie y, półspróchniałe już drewno. Na razie sobie je tutaj tak włożę, może zaraz, y, może zaraz je jakoś tutaj przełożymy, jeszcze zobaczę. No i mamy jeszcze tutaj takie dwa mniejsze kawałki. Może jakoś tak to zrobimy. Tutaj te chrząszcze będą wtedy miały tak trochę możliwość się schować. A tutaj sobie to jedno położę tak na dole. No i tutaj mamy jeszcze paczuszkę z takimi różnymi e, dekoracjami. Już tutaj widzę kilka rzeczy, które mi się bardzo podobają. Przede wszystkim ten bardzo intensywnie zielony mech, naprawdę ładny. To tutaj chyba jednak muszę to drewienko zabrać. I ten mech sobie umieścimy tutaj tak z przodu. Ja go wkopię może trochę w ten substrat. Ale mi się podoba ten mech. Dobra, to tutaj jednak sobie tak, o, może zrobimy. No i mamy też tutaj kilka takich suszonych elementów. Mamy na przykład tutaj łupiny, mamy liście i mamy też, to jest chyba wrzos, nie jestem do końca pewna. O bardzo ładnym kolorze, więc też go sobie tutaj umieścimy.
Ciekawa jestem, czy uda mi się go tutaj zamontować tak, żeby sobie wystawał do góry. Będzie kolorystycznie pasował do naszych chrząszczy. Też jestem ciekawa, czy udałoby mi się tutaj zasadzić jakąś roślinkę, nawet jakąś taką małą. Na razie nie będę tego robić. Poczekam i zobaczę, jak tutaj też się będzie sprawował ten słoik. Mamy też liście, tutaj sobie gdzieś powrzucamy. No i wygląda na to, że nasz słoik jest gotowy. Zobaczcie, jak to wygląda. Mi się podoba naprawdę. Szczególnie tutaj właśnie te fioletowe akcenty. Mam nadzieję właśnie, że y, będą fajnie wyglądać razem z naszymi chrząszczami. No i dobra, skoro nasz słoik jest już gotowy, to teraz przyjrzymy się z bliska naszym chrząszczom. Założymy sobie obiektyw makro i zobaczymy, jak one wyglądają z bliska. I powiem Wam, że właśnie tutaj drugi chrząszcz się wygrzebał na górę, więc będzie co nagrywać. No i zobaczcie, jak on się super prezentuje. Te kolory są naprawdę super. Mam nadzieję, że te kilka ujęć makro Wam się spodobało. My trochę tutaj mieliśmy zabawy z tym, bo <laughs> nie chciały za bardzo współpracować te chrząszcze z nami. Mieliśmy nawet w jednym momencie dwa latające chrząszcze pod sufitem, więc było ciekawie i zabawnie. No, więc trzeba te uparciuchy teraz wpakować do tego słoja. Już też e, wszystkie trzy nam się pokazały. E, jakby to tutaj najlepiej zrobić? Ja, go, ja mu tutaj dam szansę przejścia może. No, już wpadł. Mamy też tutaj jednego na siatce, więc z nim chyba też nie powinno być problemu. Na chwilę go tutaj też włożę i będę miała nadzieję, że przejdzie na dół. No i musimy sobie znaleźć tego trzeciego, który się tutaj z powrotem zakopał. Udało mi się też odkopać trzeciego chrząszcza. Ja sobie spróbuję go stąd jakoś wyjąć po prostu palcami, żeby się już z nim nie bawić. Dobra, mamy naszego trzeciego chrząszcza w słoiku. Temu jednemu tutaj trochę muszę pomóc, bo on się chyba sam nie ruszy. Tutaj proszę zejść. O, patrzcie. I mamy dwa koło siebie. Jeden wchodzi na drugiego, nie przejmuje się nim, zobaczcie. No super. Tak sobie po prostu przejdę po tobie, ty się niczym nie przejmuj. Ale one są piękne.
No dobra, wiecie co? Ja je sobie tutaj zamknę, żeby nam już nie odleciały. No i pamiętajcie, że jeśli jesteście zainteresowani takim zestawem, albo też wydaje mi się, że samymi chrząszczami, bo chyba nie trzeba ich kupować właśnie w takim zestawie. Wydaje mi się, że można je też kupić osobno, ale właśnie jeśli jesteście nimi zainteresowani, to odezwijcie się do Insektarium GAROD. No i znajdziecie ich właśnie na Facebooku, na Instagramie. No i też możecie wpaść do nich na kanał na YouTube. No i to już wszystko w tym odcinku. My jesteśmy z tej paczki mega zadowoleni. Nie spodziewaliśmy się, że będziemy mieć też tyle frajdy przy tym, bo mieliśmy właśnie zestaw też do samodzielnego złożenia, więc dobrze się bawiliśmy. Tak samo przy nagrywaniu świerszczy też mieliśmy dobrą zabawę. Świerszczy. Tak samo przy nagrywaniu chrząszczy mieliśmy dobrą zabawę, bo, bo trochę się za nimi nagoniliśmy. Chrząszcze są mega piękne, więc my ten zestaw oceniamy na dosłownie dziesięć na dziesięć. Nic dodać, nic ująć. No i to już wszystko w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza. A ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!